Cześć, w tym odcinku stworzyliśmy macierz, pewnie ona się gdzieś tutaj pojawi, albo tu, albo tu, w której rozpisaliśmy rolę. Podzieliliśmy to na trzy fazy. Faza pierwsza obecna, faza przejściowa, faza docelowa. Spojrzeliśmy na to nie tylko w rolach takich sprzedażowych typowo, ale też w rolach wdrożeniowych z perspektywy klienta. Wzięliśmy tak, podeszliśmy do tego całościowo. Sam odcinek był też opisany zarówno dla tych dużych firm, jak i też na naszym przykładzie jako mikrofirma. I myślę, że to też będzie wartością, żeby podzieliliśmy się też tym, jak to może wyglądać właśnie w takich mikrofirmach jak ITrix. Tak więc już bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię na konkrety, w której zobaczysz naszą macierz ról ułożonych w firmie z perspektywy sprzedaży i też wdrożeń, czyli to, co klientów interesuje najbardziej. Dzięki i dobrego oglądania. Dobrze, to na temat ról w dziale sprzedaży, ale też tak podszedłem do tego trochę bardziej szerzej, czyli w dziale i sprzedaży, i wdrożenia. Zrobiłem taką tabelkę w Miro, bazując na naszym przykładzie, podzieliłem to sobie tak na początku na role. Tu w ogóle możemy sobie jeszcze troszeczkę zwiększyć tą naszą czcioneczkę. O, dobra, może trochę przesadziłem, niech będzie 36. Czyli mamy rolę, mamy opis, za chwilę sobie przez to przejdziemy. I wyszczególniłem trzy fazy. Dlaczego trzy? Faza obecna, czyli przedstawiamy tą taką obecną, tak jak to wygląda na chwilę obecną, z wszystkimi jej mankamentami, no bo takie też jest założenie NSM w praktyce. Faza przejściowa, czyli to, co będziemy dążyć w najbliższym etapie. Specjalnie nie zapisywałem dat, ponieważ no, ostatnie kilka miesięcy pokazało mi, że jakby rozwój i w ogóle jakby zmiany są tak szybkie, że no, myślę, że te daty mogą być dosyć przejściowe. No i faza numer 3, czyli faza docelowa, coś do czego my dążymy. No i teraz spójrzmy sobie na nasz prospecting. Tutaj w krótki opis, nie wchodziłem turbo w opisy, bo myślę, że jakby to jest dla mnie przynajmniej ja wiem, co dane role oznaczają, natomiast tak słowem wprowadzenia. Prospecting, czyli aktywne pozyskiwanie klientów konkretnego segmentu poprzez cold maila, cold calla, sociala, udzielanie się na grupach. Ja może od razu będę opisywał już fazę obecną. U nas jest tak, to w ogóle podzieliłem sobie na akcje, czyli tutaj mamy nasze akcje, a tutaj mamy jakby rolę i to oznacza, że właśnie wdrożeniowiec to jestem ja, to jest Łukasz, jeżeli chodzi o dział nasz sprzedażowy, czyli my reprezentujemy tą perspektywę mikrozespołu, małego zespołu, no bo takie jest na chwilę obecną jeszcze ITrix. No i tu, że jesteśmy w trakcie rekrutacji albo że przymierzamy się do rekrutacji. Tak więc z prospectingiem poniżej mamy jeszcze akcję, to jeszcze to warto byłoby wyjaśnić w sumie akcję, czyli robimy, ale chcemy lepiej i wiemy, że tutaj jest dużo do poprawy. To oznacza, że robimy, nie wszystko jest idealne, ale robimy i ten proces jest całkiem już zaawansowany. No i tutaj nie szukamy i nie robimy na chwilę obecną. Tak więc przejdźmy, zobaczmy sobie, jak to wygląda nam tutaj w fazie pierwszej, czyli w fazie obecnej, prospecting. Ja dałem, że robimy, ale chcemy lepiej, zdecydowanie lepiej, z tego względu, że tutaj ani cold maila, no może poza jakimiś tam pojedynczymi akcjami większymi, ale cold calla nie uprawiamy. Na socialach i udzielanie się na grupy to wychodzi naturalnie i organicznie, ale bez jakiegoś takiego nastawienia, że to jest element prospectingowy. Po prostu pomagamy i odpowiadamy. Ta karma wraca do nas i klientów mamy z tych też źródeł, natomiast nie traktuję tego jako taką strategię prospectingową. No i też to, że ja to robię, w tym sensie nie mówię, że jakby udzielanie się na social mediach czy odpowiedzienie na grupach to, że jakby nie mam tego robić, bo chcę i lubię to robić, ale że nie mam do tego osoby dedykowanej, dlatego jest ta faza taka przejściowa. Czyli robimy, ale chcemy lepiej i z naciskiem na dużo, dużo, dużo lepiej. Konsultant sprzedażowy, bardzo mi się spodobało w ogóle określenie lekarz ogólny, uważam, że złoto i w ogóle fajnie oddaje to po prostu temat, to co było w podcaście powiedziane, czyli właśnie po kwalifikacji bada potrzeby klienta, weryfikuje, czy możemy pomóc, przygotowuje wstępną ścieżkę współpracy, w nawiasie ofertę, finalizuje sprzedaż. Ja na tym etapie oznaczam to, że jakby to robimy, odpowiada za to obecnie w 100% Łukasz, tak więc to też jest dosyć fajny element, że wcześniej to robiłem ja, ten obszar już teraz w 100% zarządza Łukasz. Oczywiście cały czas pracujemy nad rozwojem, nad aktualizacją naszej oferty, natomiast na ten proces jakby jest bardzo zaawansowany już tutaj, jeżeli chodzi o nasze takie działania wewnętrzne. Następna rzecz, analityk biznesowy. To jest osoba, której coś, co się dzieje u nas bez jakiejby takiej bardzo dużej świadomości, że takie osobne stanowisko powinno być. Ja teraz dochodzę do wniosku, że i dojrzewam do tej decyzji, że ITrix powoli staje się już no, taką firmą, gdzie takie osobne stanowisko jako analityka biznesowego byłoby potrzebne. Dlatego zaznaczyłem, że robimy i ja to robię, bazując też na swoim doświadczeniu, przekładam ten język IT na potrzeby klienta, a właściwie też na potrzeby klienta, bo tutaj można byłoby zapisać w dwie wersje. Potrzeby klienta na język IT, czyli tutaj jest wstępne też mapowanie procesu, zbadanie tych potrzeb, bo często klient mówi, że chce mieć dom, a my wtedy musimy dopytać jeszcze z czego i tak dalej, i tak dalej. Ten dom jest jakby oczywiście porównaniem do wdrożenia Bitrixa. Uważam, że to robimy i to wchodzi w pakiet naszych usług, ale chciałbym, żeby to wyglądało jeszcze lepiej, być może osobne stanowisko na takiego analityka biznesowego. To sobie będziemy za chwilę planować w tej dalszej części. Następnie wdrożeniowiec, lekarz specjalista, czyli skupia się na tym delivery, czyli na tym dostarczeniu, no i to bardzo mocno od niego zależy ten efekt końcowy. No i tutaj jesteśmy na etapie, że ten proces mamy realizowany. Mamy dział wdrożeniowy, czyli to są na chwilę obecną, możemy sobie to od razu też podpisać. Damy sobie 3x. Na chwilę obecną to są 3 osoby i jesteśmy też w trakcie rekrutacji.
Czyli tutaj ten symbol oznacza, że też rekrutujemy, chcemy rozbudować ten zespół, bo i tu muszę nadać też tej perspektywy ITrixa, bo myślę, że w firmach sprzedażowych ta perspektywa może być zupełnie, zupełnie inna. U nas w zespołach handlowych, czyli tam, gdzie coś na przykład sprzedajemy, a u nas jakby sprzedajemy specjalistów, lekarzy specjalistów i to ich przepustowość to jest też taki dla nas wyznacznik, ile my możemy tutaj rozbudowywać, mając rozbudowaną po prostu bazę naszych specjalistów i nad tym musimy mocno cały czas pracować, dlatego rekrutacja też trwa. Tych specjalistów też szkolimy wewnętrznie, tak więc to też jest pewien proces, więc dlatego tutaj to, co się dzieje powyżej, poniżej, jest zawsze uzależnione od tego zespołu wdrożeniowego. No i idziemy dalej. Mamy PM-a, bohatera klienta, czyli coś właśnie łącznik pomiędzy biznesem i wdrożeniowcami, dba o sprawną komunikację, nie działa operacyjnie wdrożeniowo dla klienta, pomaga badać potrzeby i proponuje nowe ścieżki. I ja też zaznaczyłem, że my na chwilę obecną to robimy, natomiast no to jestem ja w ramach też takich działań wewnętrznych. No i działania AM-owe, czyli pomaga klientowi zmaksymalizować swój biznes poprzez nowe funkcje. Zastanawiałem się, czy dać tą buźkę, czy dać tą buźkę, ale stwierdziłem, że czułbym się nie fair, gdybym powiedział, że dajemy tą, bo dopiero co z tym zaczynamy. Tak więc na razie oznaczyłem stan obecny jako X. To wynika też z tego względu, że po prostu mamy bardzo dużo zapytań i też nie jesteśmy w stanie przemielić po prostu wszystkich, dlatego też jakby skupiamy się na tym delivery, a wiemy, że do tych naszych i zostawiamy tych zadowolonych klientów na tym poziomie, na którym oni oczekiwali, a wiemy, że będziemy mogli do nich wrócić właśnie za chwilę, jak po prostu jeszcze rozbudujemy nasz dział wdrożeniowy. No i dobra, to jest faza obecna, to teraz zobaczmy, jak może wyglądać ta faza przejściowa i na czym byśmy się chcieli skupić. I tutaj pierwsza rzecz, którą będę chciał, właściwie już prowadzimy rozmowę, to mamy tutaj rekrutację na analityka biznesowego i wtedy mam nadzieję, że to będzie wyglądało tak. O, dobra. I od razu tutaj dopiszemy. Ta rekrutacja polega na tym, że to jest specjalista zewnętrzny. Czyli tutaj po prostu tą część naszej tej analityki biznesowej, żeby ona przenieść ją na jeszcze wyższy poziom, po prostu ją będziemy outsourcować w pewnym zakresie do takiego specjalisty zewnętrznego. Właśnie prowadzimy rozmowy też z kilkoma firmami. No i tutaj Ta część takiej analizy, mapowania procesu, to będzie ten element zewnętrzny. Oczywiście faza docelowa, za chwilę o tym też sobie powiemy. Dobra, spójrzmy sobie dalej, jak to wygląda. Wraz z rozbudowaniem, to już od razu w ciemno możemy sobie skopiować. I tutaj wraz z rozbudowaniem tej analityki biznesowej tego procesu na pewno będziemy dążyli do takich 4-5 wdrożeniowców. To jest ten model, do którego będziemy na pewno dążyli. Oczywiście zachowując jakość, tak więc to jest obszar niezmienny. Dobra, mamy to. I coś, co musimy na pewno bardzo szybko to wprowadzić, w sensie podnieść ten poziom i jakby to ustandaryzować, to jest ten PM bohater klienta. Tutaj właśnie ten łącznik, osoba już z naszego zespołu wewnętrzna, która będzie miała za zadanie po prostu zadbać o to, żeby połączyć właśnie tą już coraz większą grupę wdrożeniowców z naszymi klientami, tak żeby ten NPS, ten poziom zadowolenia był jak największy. To jest działanie, na którym chcemy się też w najbliższym czasie skupić. O, to czekajcie, skopiuję sobie, bo mi legendę tutaj skasowało. Dobra. Czyli tu i tu musimy odpalić tak naprawdę rekrutację na to. Ja na razie jeszcze zostawię siebie, ale to będzie też pokazywało pewien stan docelowy, do którego dążymy. On nie chce mi się skopiować. Dobra, zobaczmy stąd. Aha, dobra, <laughs> już wiem. Kopiowało się, ale zostawało w tym samym miejscu. Dobra. Tak czy nie? Tak. Dobra, mamy to. I teraz tak, działania AM-owe, czyli tutaj mamy jedną osobę, na pewno, to sobie od razu też możemy zapisać. Jedna osoba i tak samo w sumie, chociaż nie, tu mamy już to określone, tu mamy specjalista zewnętrzny, jak najbardziej. Konsultant sprzedażowy, ten proces zostawiam. W tej fazie przynajmniej, w której jest, tego na chwilę obecną nie dotykamy. I teraz trochę w zależności od tego, no bo spójrzmy, mamy trochę rozbudowany dział wdrożeniowy, czyli mamy większe moce przerobowe, tak przynajmniej w naszym przypadku. Mamy już tą osobę, która ma tego bohatera klienta, nadal to będę też częściowo ja. No i teraz Trzeba dołożyć trochę do jakby bazy też klientów, do rozbudowy naszego portfela wdrożeniowego na dane miesiące. I albo możemy iść w ten prospecting, albo możemy iść w działania AM-owe. No i teraz też bazując na NSM, zawsze lepiej rozwijać, uważam, też tych klientów, których mamy, no bo jest łatwiej po prostu pozyskiwać i no mamy już zbudowane zaufanie, niż tutaj uderzać zawsze do nowego rynku i ich przemielać. To też myślę, że będzie z korzyścią dla samych klientów, tak więc skupimy się na tym, żeby wprowadzić te działania AM-owe. Trochę może też uwalniając w tej pierwszej fazie, trochę zduplikując te rzeczy. Czyli tu by była potencjalnie jedna rekrutacja, ale też z takim naciskiem, że to pewnie ja będę robił. W tej fazie przejściowej, z racji tego, że no dopiero będziemy to wprowadzać, to zrobimy sobie, o, super, że jeszcze będziemy to robić, ale nie będzie idealnie, no bo to jest naturalna rzecz. I tu tą część będziemy też chcieli rozszerzyć trochę. Może już niekoniecznie, znaczy dam tutaj też tą element rekrutacji, ale nie full time. Tu sobie zrobimy rekrutację, ale mniej więcej nie potrzebujemy mieć na chwilę obecną, przynajmniej tak w tym modelu, którym projektujemy, bo potem życie zawsze weryfikuje, w takim wymiarze 20 godzin tygodniowo. I tutaj to będzie osoba, wstępnie już tak trochę wiem, kto to może być, z zewnątrz. O, dobra. Wstępnie już wiem, kto to może być. Tak więc sobie zrobimy tylko taką informację. Super. I mamy ten czas, tą fazę przejściową rozpisaną. No i faza docelowa powinna być tak naprawdę pasmem samych zielonych rzeczy. Tak więc tutaj w tej fazie jakby możemy się skupić na tym, że tu mniej więcej, tak sobie też powiedzieliśmy, że na 4-5 wdrożeniowców na taki set będzie przypadał to właśnie jeden PM bohater klienta, więc to po prostu te zespoły są duplikowane w tym momencie już. Czyli tutaj po prostu ja sobie zapiszę jakby to bardziej w formie powielamy fazę drugą, czyli po prostu do skalowania sobie to korzystamy. Tak więc to mamy i tak samo w tym momencie, czyli tu już lecimy z efektem skali. Tutaj, jeżeli chodzi o naszego analityka biznesowego, to tu zajdzie pewna zmiana w tym etapie, bo to już pewnie docelowo będziemy dążyć do tego, że być może zostawimy I tu będzie ten nasz jeden ludzik. Dajmy sobie jeszcze jednego nowego ludzika. Dobra, niech będzie... A, czekajcie. Taki pan. Tu będzie ten nasz specjalista zewnętrzny. A tu będzie nasza rekrutacja. Kopiujemy. 1x, co będzie oznaczało, że jedna taka osoba. Tak więc to wtedy mamy w ten sposób model rozpisany. Tutaj mamy nasze powielenie tych faz, tak więc to wszystko zostaje. Konsultant sprzedażowy. No i teraz tak, mamy rozbudowany ten dział wdrożeniowy. Tak więc tutaj wiadomym jest to, że będzie element, że ta faza już po prostu będzie musiała zostać rozbudowana, czyli ten jeden lekarz ogólny nie będzie w stanie już jakby obsłużyć i zaspokoić wszystkich tych potrzeb tej grupy klientów, więc tutaj po prostu już wchodzimy w fazę rekrutacji. Tak naprawdę to jest trochę już powielanie też tej fazy drugiej. O, czekajcie, skopiuję, żeby z naszej legendy nam nie zniknęło. No i tu w zależności od tego, ile osób będziemy potrzebowali, to tak wstępnie damy. O, jakoś mega nam się. Jedna, dwie osoby. Świetnie. Dobra. No i wtedy w tej fazie, powiedzmy już takiej docelowej, tu jak już mamy tak tą maszynę rozkręconą, to możemy sobie skopiować. Tą naszą buźkę zastępujemy oczywiście naszym sukcesem. Ja już z tej fazy prospectingu wychodzę operacyjnie, tak powiem, i tutaj mamy osobę, która jest tak naprawdę już, damy sobie jeszcze jedną osobę. No i to jest osoba, która u nas będzie na full time, czyli zapisujemy sobie w ten sposób i tutaj jest 1x, czyli po prostu jedno nasze stanowisko. Dobra, świetnie. No i działania AM-owe. To już też tutaj mogę sobie wtedy ze spokojem to przenieść. O.
Przenieść to na wyższy poziom, bo tu już będziemy mieli swoje pewne doświadczenia w tym, po tej drugiej fazie. Niekoniecznie ja już to będę miał robić. Czekajcie, tylko to usunę. Niekoniecznie ja, czyli tutaj mamy jedną osobę, która będzie na full time, będzie już prowadzona i gotowa do działania. Więc tak się prezentuje nasza taka wstępna, możemy sobie ją trochę zwęzić. Dobra, zobaczmy. O, nie chciałem tego. Więc dobra, to tu już te poprawki graficzne sobie zostawimy na chwilę późniejszą. I teraz w ten sposób prezentuje się nasza mapa, jeżeli chodzi o rolę nie tylko sprzedaży, ale też z uwzględnieniem tej perspektywy właśnie wdrożeniowca, PMA, działania AM-owych i analityka biznesowego. Podzielona na trzy fazy: fazę obecną, fazę przejściową, fazę docelową. Takie też odwzorowanie i też jakby zastosowanie tych emoji, czyli tych obrazków, myślę, że też dosyć fajnie pokazuje też tą ścieżkę, którą mamy do przejścia. Ja powiem szczerze, miałem dużo satysfakcji z zrobienia tego ćwiczenia. W ogóle uważam, że ten odcinek jest taki dosyć otwierający. I biorąc pod uwagę, że właśnie ITrix jest jeszcze mikrofirmą, czyli jakby nie mamy powyżej 10 osób, to też pokazuje, że da się to przynajmniej planować i układać do tego, żeby nawet na mały zespół już sobie rozkładać te siły. Ja to przedstawiłem tak, jak to wygląda w ITrix, tak więc być może dla kogoś to też będzie inspiracją i pokazaniem na przykładzie właśnie takiej mikrofirmy, jak to wygląda na chwilę obecną i jak to potencjalnie, do czego dążymy, jak to może wyglądać. No, to tyle w ramach tego nagrania. Dziękuję za Twoją uwagę, za wysłuchanie. No jeżeli widzisz w tym wartość, to też napisz o tym komentarz, a my widzimy się w następnym odcinku. Dzięki.